To jest Life Hacking Podcast, czyli przewodnik po sposobach, metodach, technikach, skrótach i trikach rozwijania swojego umysłu dla każdego, kto potrzebuje skutecznych rozwiązań do osiągania swoich celów. Jeśli jesteś freelancerem lub przedsiębiorcą, prawnikiem, politykiem czy płatnym zabójcą, ten podcast jest dla Ciebie. Jestem Ludwik Siadlak i zapraszam Cię do dzisiejszej audycji. Cześć, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku Life Hacking Podcast chciałbym porozmawiać z Tobą o tym, jak w skuteczny sposób zrobić sobie podwójną krzywdę. Dopiero co przyszedłem do swojego studio, więc zaczynam dopiero dzień pracy, włączam wszystkie kamery, budzę się, piję wodę, piję kawę, kawa się dopiero troszkę studzi, żeby nie była tak bardzo gorąca. Natomiast chciałbym właśnie porozmawiać z Tobą dzisiaj o podwójnej krzywdzie. Czy to się wszystko nagrywa? Nagrywać się powinno. A zatem, nie wiem, czy znany jest Ci temat NFT. To jest taki nowy koncept wręczania prawa własności do jakiegoś być może obiektu, być może usługi, być może produktu, który zdobył popularność w internecie dzięki śmiesznym obrazkom z małpami i tak dalej. I niestety został źle w związku z tym przyjęty być może. Polska jest zresztą najbardziej anty-NFT krajem na świecie, jeśli chodzi o sentyment, co pokazują najnowsze badania, czyli generalnie w języku polskim i w polskich społecznościach różnego rodzaju ludzie są negatywnie do tych NFT nastawieni, bo zostały źle przedstawione pewnie przez media i tak dalej. Ale ja dzisiaj nie o tym. Wspominam o NFT z tego względu, że całkiem niedawno była taka sytuacja, że ktoś sprzedawał właśnie takie NFT, czyli taki, znowu możesz myśleć o NFT, ja mam filmik na YouTubie tłumaczący w ciągu 8 minut, co to jest dokładnie NFT, w jaki sposób to NFT funkcjonuje i żeby w prostych słowach nikt więcej nie pytał mnie, czym jest to NFT, bo takie pytanie słyszałem tyle razy, że po prostu nagrałem krótkie 8-minutowe wideo, jak to NFT zrozumieć i dlaczego to nie ma nic wspólnego z tymi małpami, które tam widzimy, czy jakimiś innymi śmiesznymi obrazkami, które widzimy w internecie. A zatem była taka sytuacja, że ktoś sprzedawał to swoje NFT, czyli ten swój obrazek, powiedzmy, w tamtym kontekście, i chciał go sprzedać za 300 tysięcy dolarów. Bo taka jest cena w tej chwili tego obrazka. Możesz myśleć o tym jako dziele Van Gogha czy kogokolwiek innego. I w momencie, kiedy przeprowadzona była transakcja, tam gdzieś ktoś źle wpisał przecinek po drodze i zamiast mieć 300, czyli 300.000, czyli 300 tysięcy, tam było 3000,00. Ilość zer się zgadzała, tylko przecinek był w nie tym miejscu, co trzeba.
Czyli zamiast kwoty 300 tysięcy dolarów była kwota 3000 dolarów. No, 297 tysięcy dolarów różnicy, jakby nie patrzeć. No i teraz gość, nie właściciel tego NFT podówczas, nie przyjrzał się zbyt uważnie, kliknął sell, sprzedał to NFT i okazuje się, że sprzedał je za 3000 dolarów. Ze względu na to, że jest to transakcja, transakcja wiążąca, nie można powiedzieć, hej, ja się pomyliłem i ja jednak nie chciałem, no bo jeżeli notarialnie podpisujesz, że dokonujesz takiej transakcji, a blockchain to jest nic innego jak taki globalny notariusz, który wszystko kontroluje, co się dzieje, tylko że nie jeden, tylko grupa, sieć notariuszy, więc nie można powiedzieć, hej, ja się wycofuję, to wcale nie miało miejsca. No nie, transakcja została przeprowadzona, notariusz podbił to swoją pieczęcią, złożył prawomocny podpis i już nie można się z tego wycofywać. I człowiek, który wykonał tą transakcję, powiedział, okej, no straciłem, tylko że w momencie, kiedy popełniasz, i to przepotężnie mądre zdanie powiedział, i to jest clue dzisiejszego odcinka po tych 4 minutach wstępu, on powiedział takie zdanie, że za każdym razem, kiedy wyrzucasz sobie, że popełniłeś, popełniłaś błąd, to krzywdzisz się, robisz sobie krzywdę po raz drugi. Dlatego, że okej, on zrobił sobie krzywdę, popełniając ten błąd i sprzedając coś za 3000 zamiast za 300 tysięcy dolarów. Tylko że za każdym razem, kiedy wypominamy sobie to, że okej, no kurczę, nie powinienem, nie powinnam była tego zrobić, dlaczego nie byłem, nie byłam bardziej uważna, co mogłem zrobić lepiej i tak dalej w takiej sytuacji, dlaczego zachowałem się jak i w tym momencie cała seria inwektyw pod własnym adresem, no to tak naprawdę za coś, co już się wydarzyło, już jest w przeszłości, zaczynamy sobie wyrzucać, czyli zachowujemy się jak taki ekonom, czyli człowiek z batem, który nad nami gdzieś tam stoi i krzywdzi nas po raz kolejny. Jeszcze raz przeżywamy konsekwencje jakichś swoich decyzji. Co więcej, to nie jest tylko raz. Robimy to po raz kolejny i kolejny i kolejny i kolejny. Dlatego jeżeli patrzymy na rzeczy, które nam się dzieją w życiu, właśnie w formie takiego dłuższego timeline'a, dłuższej takiej osi czasu, to możemy myśleć, ok, każda rzecz, która nam się przydarza, ona jest w przeszłości. Jeżeli jest w przeszłości, to mamy tylko i wyłącznie właśnie dwie opcje. Albo możemy wyciągnąć z niej lekcję i wiedzieć, że na przyszłość będę mógł to zrobić jeszcze lepiej, inaczej, bądź uniknąć takiej sytuacji, która mi się zdarzyła, korzystając z różnego rodzaju metod i technik, sposobów i podejmując inne działania, albo mogę po prostu zaszyć się w sobie i stwierdzić, jestem cała seria inwektyw, których ja unikam i nie będę pod swoim adresem, nawet w formie przykładu tutaj wypowiadał na głos. Jestem taki i owaki i wszystkie te rzeczy najgorsze, w których najmniej rozsądnych, najmniej inteligentnych, najmniej empatycznych ludzi mógłbym tymi inwektywami pookreślać, będę to wszystko robił pod swoim własnym adresem. Jak można wobec siebie być tak bardzo nie fair, że nie dość, że okej, będziemy w jakiś sposób cierpieć konsekwencje tego, no bo temu gościowi będzie brakowało tych 297 tysięcy dolarów na koncie i będzie ponosił z tego tytułu normalne konsekwencje, że nie będzie mógł sobie pozwolić na to czy tamto, na co chciałby wydatkować tę kwotę. A okazuje się, że jeszcze dodatkowo mógłby zacząć siebie tam właśnie paycheckować, bacikować, być może uderzać się w żołądek po raz kolejny i po raz kolejny i po raz kolejny i po raz kolejny. Tylko pytanie, jak bardzo przybliży nas to do tego, żeby zbudować nową wartość, jak bardzo przybliży nas do tego, żeby odbudować ten majątek w kwocie dokładnie 297 tysięcy dolarów. Następnym razem, kiedy popełnisz błąd, bardzo gorąco zachęcam Cię do tego, żeby się zastanowić, czy te wyrzuty, które sobie robisz, czy one przynoszą coś dobrego. Lekcja, zastanowienie się, jak można było zrobić inaczej, jak można było temu zaradzić, jak można było uniknąć popełnienia jakiegoś błędu, albo jak można było zmodyfikować swoje działania, aby coś takiego się nie wydarzyło, to jest zupełnie inna bajka. Ale jeżeli zaczynasz sobie wyrzucać, jeżeli zaczynasz obrażać się, wyrzucać sobie, jeżeli zaczynasz te inwektywy adresować wobec siebie samego czy siebie samej, nie jestem przekonany, czy to będzie dla ciebie miało jakikolwiek dobry skutek. A jeżeli robisz coś, co jest dla ciebie absolutnie złe i nie daje ci nic dobrego, bo to nie daje żadnej formy ukojenia nawet, to czy to jest najrozsądniejsze działanie, które możesz w takiej sytuacji podjąć? Z tym już zostawiam ciebie na dziś. Jeżeli masz ochotę obejrzeć odcinek na temat tego, czym jest NFT, to on znajduje się w opisie tego odcinka i tam cię przekierowuję, żeby może troszkę zmienić ten sentyment tego, w jaki sposób w Polsce to NFT jest odbierane, bo tak jak mówię, badania pokazują wyraźnie najbardziej anty-NFT kraj na świecie, jeśli chodzi właśnie o sentyment wiadomości, które są w związku z NFT wysyłane. A jest to przepotężna koncepcja, do której poznania bardzo Cię zapraszam, dlatego że w myśl tego, w jaki sposób, czy zgodnie z tym, w jaki sposób ja obserwuję rynek, jestem bardzo gorąco przekonany, że tak jak 20 lat temu ludzie mówili, a internet, tam nowa rzecz i w ogóle, czy te 25 lat temu, a internet nowa rzecz, nie wiadomo po co to, na co to komu i tak dalej. Tak dzisiaj NFT jest traktowane w ten sam sposób, o jakieś tam śmieszne obrazki w ogóle, a za 5 lat myślę, trudno mi sobie wyobrazić, żeby ludzie, którzy posiadają maile dzisiaj, którzy posiadają konta na mediach społecznościowych i tak dalej, żeby nie mieli jakiegoś swojego NFT, bo to NFT będzie po prostu kartą dostępu do przeróżnego rodzaju usług I dlatego lepiej jest wcześniej zacząć rozumieć, co nas czeka. Do tego Cię bardzo gorąco zapraszam i jak zwykle słyszymy się w następnym odcinku Life Hacking Podcast. Dzięki, do usłyszenia i cześć. To był Life Hacking Podcast, czyli przewodnik po sposobach, metodach, technikach, skrótach i trikach rozwijania swojego umysłu dla każdego, kto potrzebuje skutecznych rozwiązań do osiągania swoich celów. Jestem Ludwik Siadlak i już teraz zapraszam Cię do kolejnej audycji. Odwiedź stronę lifehackingpodcast.pl, aby otrzymać krótkiego maila, kiedy pojawi się kolejny odcinek. Choć podcast serwowany jest wyłącznie w wersji audio, możesz zasubskrybować go również na YouTubie, gdzie prowadzę kanał Trenerskie Życie w Obrazkach, gdzie rozmawiamy o skutecznej komunikacji, poprawianiu swoich umiejętności interpersonalnych i praktycznych scenariuszach przejmowania władzy nad światem. Niezależnie od tego, którą formę wybierzesz, dzięki, do usłyszenia i cześć!